Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me before I drown? Can anybody make me feel like I'm not a stranger tonight?
Dzień dobry, ja jestem Pan Kawia i witam serdecznie na unboxingu kolejnej paczuszki od Klei. Jest zapakowana standardowo w zielony worek śmieciowy i posłuży mi do otwarcia taki zielony skrobak do kartofli. Zrobisz zbliżenie na skrobak? Super zbliżenie, dziękuję ślicznie, panie operator.
Super. Super.
I w tym momencie po prostu tutaj postaram się dobrać do środka.
<laughs>
Oczywiście skrobak do kartofli jest najlepszej ostrości, żebym sobie przypadkiem nie zrobiła nim krzywdy. I może zaczniemy od czapeczki. Jest zapakowana w taki przezroczysty worek. Pozwolę sobie tutaj <laughs> zbliżej na fryzję. Pozwolę sobie tutaj ją wyciągnąć. Może tutaj odłożę, żeby nie robić za bardzo śmietnika. Yy, powinna być na mnie dobra. Jest dosyć rozciągliwa. Bardzo, bardzo fajna. Oczywiście tutaj e, kodzik do unikatowego itemu w grze. Jest drapka, więc <laughs> bezpiecznie całkowicie. To jest pierwsza część mojego prezentu. Będę chodzić w tym całą zimę. <laughs> Musisz?
Tak, zbliżenia na frezję są super.
Patrzę, co to jest. A to chyba potwierdzenie właśnie płatności, ale tutaj jest jakiś kod, więc...
Może tylko do zwrotu czy coś takiego.
Yy, właśnie nie, wygląda jak kod do użycia w grze.
Aha, okej.
Może jakiś e, super dodatkowy itemek dostałam. Będę to sprawdzać. I oczywiście gwóźdź programu, czyli wkurzający buraczek. Ja go teraz wyciągnę, bo on jest w takiej bardzo szeleszczącej torebce. I oto jest moja mandragorka. Jest super, w ogóle tutaj ma taki zamszyk i jej listki są na druciku, tak samo jak łapki jelenia cyklopa. E, uwaga, ale coś tutaj czuję. Chyba ma głośnik. Chyba będzie trzeba ją włączyć, czekaj. A, ma zabezpieczenie tu. O nie, nie filmuj mojego ryja.
Czemu nie?
<laughs> Nie filmujesz?
Nie.
<laughs> I ona tak cały czas? Dobrze. I teraz nasza mandragora jest gotowa do akcji. <laughs> Wydaje z siebie dźwięki. Nie filmuj mnie, tylko filmuj mandragorę. Co? <laughs> Jezu, Bartek.
Jezu.
Jest naprawdę prześwietna rzecz. Jeszcze wydaje z siebie dźwięki. Cudna. <laughs> Wkurzający burek. W ogóle ten... Um, czuję, jak będzie mnie śledziła wieczorem. Mandragora jest żywa. W porównaniu do innych pluszaków prezentuje się, no, mniej więcej jak jeleniocyklop. Możesz zrobić przebitkę na całą moją kolekcję. Więc tak wielkościowo się prezentują te zwierzaczki od Klei. Najmniejszy jest oczywiście bawołek, yy, największy glomerek, ale naprawdę wszystkie są przewspaniałe, cudownej jakości i jak najbardziej e, polecam, jeżeli jesteście fanatykami e, Don't Starve'a i pluszaków. No, mi się naprawdę mega, mega podoba i na pewno e, <laughs> zagości na moim biurku obok pozostałej kolekcji. E, jeszcze tutaj zrobię taką przebitkę króciutką na komputerze, więc już widzimy się e, no, w samej grze. Dobrze, więc jesteśmy już teraz w grze i najpierw zacznę od itemu, który dostanę do czapeczki. Ogólnie zobaczymy, co to będzie. To jest zapewne jakiś elegant, więc i tak będzie mega w porządku. Do innych wersji kolorystycznej e, tych czapeczek, do fioletowej czy do szarej, widziałam tam właśnie na Klei Store, że e, twórcy oferują reskiny po prostu do zimowej czapeczki, a jestem tutaj ciekawa, co po prostu e, dostanę. Więc e, razem z wami po prostu powpisuję ten kod. Dobra, i zobaczmy, co to jest. <laughs> Spodnie od piżamy. Dzięki. <clears throat> I teraz skin do plecaka mandragorowego. Tak, taki piękny plecaczek mandragorkowy. Coś pięknego. Mówiła do Was Pan Kawia i widzimy się w kolejnych materiałach, które już niebawem. Pa!
Everywhere I go, I'm always on my own. Can anyone just catch me Before I drown, can anybody make me feel like I'm not the stranger tonight?